PEGI 18.
I'm gonna get you, look out when I get you. I'm gonna get you, I ain't gonna waste no time. I'm gonna get you, look out when I get you. I'm gonna get you, gonna blow your devilish mind.
Siemka ludzie, to ja Viper, a to kolejny odcinek z Enclave. Gramy moją ulubioną rasą, czyli orkiem, bombardierem, który rzuca bomby, koktajle mołotowy. I świetnie jest. Mamy tutaj porwać taką Jasindrę. To jest jakaś księżniczka, jak tu pisze. Dobra, to nasz zajebisty, potężny ork. Używamy tarczy chaosu i takiego mieczyka niezłego. Zobaczmy, jak on się prezentuje. Nie robi tak jak poprzednia broń, takich śmiesznych uderzeń. Nie wiem, możliwe, że gdzieś tu złoty tutaj. O kurde. Ja pierdzielę, nie dam im rady. Ej, wiedziałem. Dobra, muszę jakiś pomysł, jakąś kombinację wycisnąć. Chyba mam plan. Dobra. Bo spróbujemy najpierw z bombami. Bum. Tu mamy rycerza, który jest śmieciem. Ale ładnie. Kusza szybko się ładuje ta. Jest świetna. Dobra. Ten miecz jest dość ciekawy, ten zajebisty, piękny miecz. Tutaj trzeba uważać, bo tu na pewno są jakieś... O kurde, jaka samobójca. Kamikadze, jak to się mówi pospolicie. Kurde!
Aj, daleko pobiegłem. No chyba z kuszy będę chodził na chwilę obecną. To jest dość dobra przecież broń. Ma dobry damage w porównaniu do łuku. No tutaj jest dość ciasno, więc ciężko mi tutaj jakoś tak bawić się i ganiać. Więc powinienem używać miecza, ale no niestety. O kurde. Ale jaja! Wpadłem w pułapkę. Dobra, ja dojdę sobie do tego fragmentu. Na spokojnie. Nie będziemy tego powtarzać. No dobra, jesteśmy już znów tutaj. Znaczy przeszliśmy przez tą pułapkę taką. No tutaj mamy diamenta. Dobra, trzeba tutaj wyjść. Dobra, chodzimy chyba z koktajlem mołotowym. Prędzej chyba padnę. Nie, no dobra, jednak jest jakieś uderzenie z tej broni. Takie inne. Tutaj save'a mamy. Punkt kontrolny aktywny. Co to było? Co jest? Jakiś typ mnie z okna mocno. Mocno, mocno, mocno. Kurde! Oj, nie spodziewałem się tego. Bo nie widzę teraz tego łucznika, który może strzelać przez ściany, okna. Zamknięte okna oczywiście. O kurde. Zabiję go. No, udało mi się wejść. Tutaj trzeba to. Mamy mało HP. Ale to chyba norma. No, jakąś mapę znalazłem, jakieś doliny. Dobra, gdzie jest ten łucznik, którego muszę ubić, bo dużo HP mi pozabiera, więc wiecie. O kurde. To jest chyba...
Nie wiem, zabiłem tego łucznika, czy znów mi odejmie połowę HP. No, skoczymy jakoś tutaj, trzeba wejść. No, diamenty chyba tam jest? Nie, klucz. Czyli potrzebna mi rzecz. Dobra. Miecz, kluczyk mamy. Ładnie, wszystko pięknie. Dobra. Łucznik nie żyje bodajże. Miejmy nadzieję. Dobra, w wodzie nic nie ma. Mamy 200 na 450 złota. I idziemy tędy. Pam, pam, pam. A no co jest? Wskoczył w tę wodę. Nic mi się nie stanie może. O kurde. Dobra, nic mi się nie stało, ale... No nie wiem, mam tu iść w te miejsce, oto te miejsce tutaj. Jest tu gdzieś kolejny łucznik, ja znam tę grę zbyt dobrze. No, dodałem się. Jakieś buce tu są. Ja wiem to, ja ich czuję tutaj. Łucznik skądś wyskoczy, kurde. No to przyjdę. Wiedziałem. Kurde. Nie widzę ich wszystkich. Jeden na górze. Kurde. No, muszę coś wykombinować. Spadamy.
Oj, czuję, że padnę zaraz, ale... O, mamy 340 zł na 450. 350 teraz. To był łucznik. No ale dobra. Jeżeli tak spojrzymy. Kurde. <gasps> Nie mogę spaść. Tam ktoś jest. Tak mi się zdaje. Spadłem. Co to w ogóle jest? To chyba ork, więc nie będę atakował na chwilę obecną. Zejdę tu, tu. Co to jest? Schyl się. No dobra.
You can't do this to me!
No, o, bym wyszedł z mapki. Jak się przekroczy taką granicę. Łoż ty w morze wstali. Co ona taka rozłożona? No, no, ale gdzie on jest? Portal oczywiście. Ale głowa mu. Bleh. Tu jest. No dobra, wykonaliśmy questa. I się z wami żegnam jakby. Siemaneczko. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania, komentowania. No to na razie, ludziska.